Dzień dobry wszystkim, ja jestem Miss Aga i chciałam Was zaprosić do oglądania pierwszej edycji Barbie Top Model. Nasze uczestniczki w tej edycji podejmą się konkurencji, żeby wygrać tytuł Miss Widzów. Głosowanie będzie odbywało się poprzez mojego Instagrama i to do Was będzie należała decyzja, która z uczestniczek otrzyma tytuł Miss Widzów! Mam tutaj przygotowanych pełno ubrań i różnych dodatków, które pochodzą z najnowszej kolekcji, a dodatkowo dla naszych dzisiejszych uczestniczek przygotowałam wielką szafę, żeby wszystkie ubrania i dodatki mogły się przepięknie prezentować. Ta ogromna szafa ma pełno różnych półek i półeczek, dodatkowo są też wieszaki, żeby nasze stroje przepięknie się prezentowały. Całą szafę można bez problemu zamknąć, złapać za rączkę i lecieć na kolejny pokaz mody. Pierwsze dwie bluzeczki są z serii minionkowej. Kolejny zestaw pochodzi z serii Młodzi Tytani. Czyż ta sukienka nie jest przepiękna? Następnie mamy tutaj roślinny kombinezon, gdzie torebka to ananas? Chyba tak, nie wiem, nie znam się, ja tutaj tylko prowadzę. To nie ja szykowałam te ubrania, to specjalni projektanci. Przepiękna koszulka i spódnica wraz z torebką serii Looney Tunes. Teraz przed wami dwa duże zestawy. No i w tym zestawie ewidentnie króluje ta ognista torebka i sukienka lub koszulka, przedłużona koszulka, nie wiem, nie znam się, tak jak mówiłam, ja tutaj tylko prowadzę, nikt mi nie napisał skryptu, jak mam opisywać te ubrania, więc mogę się trochę pomylić. Tutaj ten wspaniały lew, chciałam powiedzieć tygrys, a to nie tygrys, to lew. No i zobaczcie tą koszulkę, ten t-shirt z tym niedźwiadkiem takim tutaj misiem polarnym, no przecież to przecudne jest po prostu. Czy kojarzycie tych obcych? Tak, moi drodzy, są oni z Toy Story. Spójrzcie na tą przepiękną torbę z rakietą. Jeżeli któraś z kandydatek ją wylosuje, to po prostu wyleci w kosmos. A na sam koniec zaprezentuję wam zestaw dodatków szkolnych. Zobaczcie ten pojemny plecak, ten wspaniały tablet. Ciekawe jakiej jest firmy. Pierwszą kandydatką w Barbie Top Model jest Lola. Aktualnie jest ona mniej znaną influencerką, ale wierzy, że jeżeli zdobędzie tytuł Miss Widzów, to jej wyświetlenia na Instagramie podskoczą, poszybują w górę. Kolejną kandydatką jest przepiękna Ewangelina. Zajmuje się ona uczeniem dzieci w szkołach malarstwa, ale sama bardzo mocno pragnie zostać kiedyś sławna. Następne dwie kandydatki to siostry bliźniaczki, które całe życie ze sobą konkurują. Stella uwielbia wszelkie sporty zimowe i nienawidzi ciepła. Natomiast Selena nienawidzi śniegu i lodu, uwielbia wylegiwać się na plaży I czasami wskoczyć do jakiegoś morza, żeby trochę poudawać, że pływa. Na pewno każdy z nas chciałby zobaczyć, jak te dwie siostry będą się pomiędzy sobą biły o wygraną. Naszą piątą uczestniczką jest Alexa. Posiada ona bardzo dobrze prosperującą firmę kosmetyczną i tak naprawdę sama nie wie, co tutaj robi. Czemu wzięła udział w Barbie Top Model. A teraz przed wami jedna z najśmieszniejszych kandydatek, La Chica Marika. Ona nigdy nie potrafi usiedzieć w miejscu, uwielbia tańczyć, śpiewać. Naszą przedostatnią kandydatką jest Nikoni-chan, która przyleciała prosto z Japonii. Twierdzi, że wygrała już wszystkie wybory Miss w Japonii i teraz czas zdobyć Europę. To będzie nasza ostatnia, ósma kandydatka. Nazywa się ona Minewra. Jest z zawodu fryzjerką, no i zresztą jak widać po jej przepięknych włosach, potrafi też zrobić i sobie przepiękną fryzurę. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną edycję Barbie Top Model, proszę o zostawienie pod tym filmem 40 tysięcy łapek w górę. Tak naprawdę to im więcej, tym lepiej, bo wtedy będziemy mogli zaprosić jakieś bardziej znane modelki, influencerki, aktoreczki, piosenkarki, a do jakiegoś niszowego programu to one nie będą chciały dołączyć, więc 40 tysięcy łapek w górę musi być. Wszystkie ubrania, dodatki, jakieś torby zostały rozłożone i specjalnie ponumerowane. Tutaj znajdują się miseczki, w których będziemy losowali dane kreacje. A kto zaczyna? Losowanie rozpoczynamy od kandydatki Loli, która zmierzy się w swojej pierwszej konkurencji z Ewangeliną. Czas rozpocząć losowanie. Jaka będzie jej pierwsza rzecz? Numer 9. Bluzeczki i te sukienki są rozłożone tutaj w specjalnej kolejności. Lecimy po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i 9. Dziewiątka, moi drodzy, to Młodzi Tytani. Jako że wylosowała się tutaj sukienka, to nie losujemy już nic z miseczki numer 2. No bo w przypadku sukienki nie jest już potrzebny żaden dół, nie potrzebuje żadnej spódniczki albo spodni. W miseczce numer 3 są buty i uwaga, uwaga, numer 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Te oto pomarańczowe. No powiem wam, że jak na razie to chyba będzie tutaj nawet to pasowało do siebie. Ostatnia miseczka to różne gadżety i torby, więc wylosujmy tutaj pierwszą karteczkę, numer 9. Gadżet numer 9 to te oto tutaj słuchawki i chorągiewka. Ewangelino, jak obstawiasz, czy twoje ubrania będą lepsze czy gorsze od Loli? To wszystko się okaże, zacznijmy losować, a kiedy już wylosujemy wszystkie stroje, dziewczyny się w nie przebiorą i zaprezentują na wybiegu. Numer 3, moi drodzy, To tutaj ta oto piękna czarna bluzeczka. A kolejną rzeczą będzie, uwaga, uwaga, mam karteczkę, numer 1. Minionki, spódnica w minionki. Czy to będzie do siebie pasowało? No nie wiem, to się okaże. Zobaczmy jeszcze, jakie buty nasza Ewangelina tutaj dostanie. Uwaga, uwaga. Numer 5. Pod numerem 5 kryją się te przepiękne złote gladiatorki. Chyba tak powinny się nazywać, ale tak jak mówiłam, ja tutaj jestem tylko prowadzącą. Nie znam się na modzie. Gadżety mogą dopełnić cały strój idealnie, więc co tutaj trafimy? Numer 5. Moi drodzy, numer 5 to ta przepiękna torba z płomieniami i żółte okulary. Moi drodzy, na tym telefonie mam już wyniki, która z dziewczyn przejdzie tą rundę? Lola czy Ewangelina? Kto by się tego spodziewał? Ewangelina przechodzi do kolejnej rundy, ale moi drodzy, przewaga Ewangeliny była naprawdę niewielka i chciałam jeszcze wam dodać, że w takim głosowaniu brało około 1500 osób, więc jest to naprawdę bardzo spora liczba, ale pamiętajcie, że w drugiej edycji może być was jeszcze więcej, jeżeli wbijecie na mojego Instagrama. Druga runda z bliźniaczkami będzie na pewno bardzo mocna. Szykujcie się na ogromną rywalizację. Zaczynamy od Stelli. Uwaga, uwaga, co ona nam tutaj trafi? Dziesiątka! Dziesiątka, moi drodzy, to ten przepiękny kombinezon, czyli ponownie tutaj nie losujemy nic z drugiej miseczki. Zaczynamy teraz trzecią miskę, czyli buty. Uwaga, uwaga, numer 3. Numer 3 to te oto białe tenisówki. Po mojej wstępnej, nieprofesjonalnej ocenie mogę stwierdzić, że wszystko do siebie pasuje, ale czy dodatki również będą pasować? Numer 7. Numer 7, moi drodzy, to tu był numer 5, numer 6, numer 7, czyli szkolne dodatki. No i jak tam? Podoba wam się ta seria Barbie Top Model? Tak? Podoba się? No to proszę zostawić subskrypcję na moim kanale, bo jak wyjdzie drugi odcinek, to co? To go nawet nie zobaczysz, jak nie będzie tej subskrypcji, więc rachu ciachu proszę tam klikać. Selena jest uważana za tą bardziej wredną siostrę, więc mam nadzieję, że nie oberwie mi się, jeżeli wylosuję jej tutaj jakieś niepasujące do siebie ubrania. Numer 6, moi drodzy. Wow, jestem po prostu w szoku. Czyżby ten lew sugerował, że taki charakter ma nasza Selena?
Ach, będziesz chyba pięknie w tym wyglądać. Dobrze, w takim razie nie losujemy już dla ciebie żadnego dołu, no bo to jest sukienka i teraz czas na buty. Buty, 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 buty numer 8. Buty numer 8 to te przepiękne sandałki na koturnie. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że jedna z sióstr będzie ubrana bardzo grzecznie, a druga bardzo niegrzecznie. Numer 1. Moi drodzy, numer 1 to torba z rakietą od minionków. Tego ogłoszenia wyników boję się najbardziej. Dwie siostry bliźniaczki, każda z nich chce wygrać. To może się skończyć dla mnie źle, bo to ja zapewne oberwę, bo jestem najbliżej nich. One tutaj stoją i się na mnie patrzą i czekają na te wyniki. Nie jestem gotowa, żeby zobaczyć te wyniki, ale muszę to zrobić. Jestem prowadzącą, podjęłam się tej roboty. Stella, gratulacje wygranej! I to jaka ogromna przewaga, zdobyłaś 64% głosów! Niesamowite, brawa!
Jakim cudem mogłaś wygrać? Wygrać ze mną! Zrzucę ci te okulary! Jak mogłaś to zrobić? A nie! To wina tej prowadzącej! Ona na pewno ustawiła te wyniki! A!
Myślę, że czas już przejść do rundy trzeciej, bo to, co się działo w poprzedniej, to po prostu brak mi słów. Prawie straciłam życie, naprawdę. Na backstage'u chciały mnie te bliźniaczki obie dorwać i wyrwać mi wszystkie włosy. Mam nadzieję, że te dziewczyny już nie zrobią jakiegoś tutaj ogromnego zamieszania. Zobaczcie, jak na siebie miło patrzą. Czyżby się zakolegowały? Aleksa jest panią bizneswoman, więc na pewno wolałaby ubrać się w jakieś takie dosyć poważne ciuchy, niż chodzić tam z jakąś torebką ananasem, ale to się wszystko okaże. Numer 2, moi drodzy, numer 2 to chyba najbardziej śmieszna koszulka spośród tych wszystkich ubrań tutaj z jednorożcem. Aleksa nadal się uśmiecha, nawet kiedy widzi tą różową, mega śmieszną bluzkę, ale myślę, że po prostu potrafi bardzo dobrze udawać. Wie, co robi, wie, co robi, musi być cały czas uśmiech na jej twarzy. Nie może pokazać, że jest smutna. Numer 2 to ta długa spódnica z Looney Tunes. Następnie wylosujmy buciki. Jak na razie jest naprawdę mega kolorowo. I do tego jeszcze te długie czarne kozaki.
Cóż to będzie za kreacja? Będzie naprawdę mega śmiesznie, jeżeli wylosuje się teraz ten ananas. Numer 2, nie moi drodzy, numer 2 to torba. Moi drodzy, cóż za fart, Aleksie udało się trafić komplecik. Niesamowite rzeczy się tutaj dzieją. La Chica Marika delikatnie jest poddenerwowana, bo kiedy zobaczyła przebierającą się Aleksę na backstage'u, zobaczyła, że jej strój wygląda naprawdę dobrze, naprawdę bardzo dobrze i ciężko, bardzo ciężko będzie ją pokonać. Numer 4, moi drodzy, numer 4 to ta bluzeczka z minionkami i z napisem Och! Zobaczmy, co teraz się tutaj trafi. Numer 6, moi drodzy, numer 6 to ta czerwona spódnica w kratę. Moim zdaniem ten zestaw jak na razie nie wygląda źle, ale tak jak mówiłam, ja się przecież nie znam, ja tutaj tylko prowadzę ten show, to wy oceniacie, to wszystko od was zależy i uwaga, uwaga, numer 9, buty numer 9 to te oto tutaj na samym końcu różowe trampeczki. Losujemy już ostatnią rzecz, czyli dodatki i numer 4. Numer 4 to, moi drodzy, ten mega śmieszny ananas i różowa bransoletka. Wydaje mi się, że to będzie idealnie pasowało dla naszej Laciki Mariki. Napiszcie koniecznie w komentarzach, na kogo oddaliście swój głos. Ja przyznam szczerze, że wybrałabym po stroju Aleksę. Bardzo mi się podoba, ale oczywiście ja tutaj dużo do gadania nie mam. Wszystko zależy od Was. Moi drodzy, do drugiej rundy przechodzi La Chica Marika. Gratulacje, zdobyła 58% poparcia. Gratulacje! Czy ostatni mają najgorzej? W wyborach Miss Top Model na pewno, dlatego że dla tych dwóch oto przepięknych dam zostało już najmniej ubrań, gadżetów, butów do wyboru, ale to wcale nie oznacza, że te rzeczy, które zostały, są jakieś słabe. Zaczynamy losowanie od Nikoni-chan i muszę wam powiedzieć, że ta kandydatka obawia się delikatnie, że wylosuje trochę za małe ciuchy. Jest ona tutaj najwyższa ze wszystkich dziewczyn, więc różnie to bywa. Może coś na nią nie pasować i być przykrótkie. Numer 8, moi drodzy, numer 8 to będzie, tu mamy 5, 6, 7, 8. Moim zdaniem zostało tutaj jeszcze sporo bardzo fajnych rzeczy. Co nasza Niko trafi? Numer 7. Wow, to ta przepiękna skórzana Spódniczka w kratę wygląda świetnie. Teraz czas na buty, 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 buty. Zostały już tylko 3 pary, jak widzicie, więc naprawdę mały wybór. Numer 4, moi drodzy, to te oto czarne tutaj buty na obcasie. Czy gadżety nadadzą charakteru tej kreacji? Numer 8 to te oto przepiękne złote dodatki. Szykuje nam tutaj się chyba Niko w bardzo eleganckim stroju. Pamiętajcie proszę o tych łapkach w górę, bo jak nie będzie ich 40 tysięcy, to obawiam się, że producent może mnie zwolnić. A ja chcę tutaj dalej pracować, więc pamiętajcie, 40 tysięcy łapek w górę. Pani Minewro, czemu pani tutaj śmiga na samych majtkach już? Ja rozumiem, że pani była ostatnia, ale żeby aż tak nie móc już się doczekać tych nowych strojów? Troszkę przesada. Jak wszyscy dobrze widzieliście, trafił się numer 5. Wygląda ta bluzka naprawdę mega stylowo, a wręcz powiedziałabym, że rockowo. Dobrze, zobaczmy kolejną rzecz, kolejną rzecz. Numer 4, moi drodzy, numer 4 to te zwykłe czarne getry. Czy to będzie do siebie pasować? To się okaże, jak Minewra wszystko przymierzy. Zostały dwie ostatnie pary butów, którą uda mi się wylosować. Proszę bardzo. Pod numerem 2 kryją się te oto bardzo dziwne sandały z jakimiś włosami na przedzie. Nie wiem, nie wiem, ja bym chyba takich nie ubrała, troszkę bym się bała. No i zobaczmy jeszcze ostatnie rzeczy, czyli gadżety. Jakie będą gadżety, moi drodzy? Numer 3 to tutaj ta oto saszeta, która pochodziła z zestawu Młodych Tytanów i złote okulary. Napiszcie też koniecznie w komentarzach, kto waszym zdaniem powinien przejść do drugiej rundy. Do drugiej rundy przechodzi Minewra z jaką wielką przewagą głosów. Ludzie, czemu wam się tak Niko nie podobała? Macie coś do niej? W półfinale zmierzą się ze sobą te dwie oto przepiękne panie, czyli Ewangelina i Stella. Ale zanim przejdziemy do głosowania, niech te oto kandydatki opowiedzą, jakie jest ich największe marzenie.
Jak już pewnie słyszeliście na początku, jestem malarką i moim marzeniem jest, żeby moje obrazy, moje przepiękne prace trafiły do wszystkich osób, które na mnie głosowały. Zrobię to, zrobię to, wyślę wam te prace, jeżeli pozwolicie mi wygrać.
<laughs> Żebyście
Teraz widzieli moją głupią, wredną siostrę, która płacze na zapleczu, bo przegrała ze mną pierwszą rundę. <laughs> Chciałabym wygrać, zostać miss widzów, żeby dopiec jej jeszcze bardziej. To jest właśnie moje marzenie.
Kolejne dwie dziewczyny, które wybraliście do finału, to La Chica Marika i Minewra.
Moim marzeniem jest po prostu dla was zaśpiewać. Może zrobię to teraz. O sole mio, ty stara...
Proszę panią, proszę się uspokoić. Nie chcemy raczej tego dalej słuchać. Jeżeli pani dojdzie do finału, wtedy będzie pani mogła zaśpiewać całą piosenkę. Mam nadzieję, że to się nie stanie. <laughs> Byłam pewna, że przegram z Niko, bo przecież ona jest wielką gwiazdą w Japonii. A tutaj proszę, udało mi się wygrać. Niesamowite, to jest po prostu niesamowite. A dodatkowo moim marzeniem jest założyć kiedyś salon fryzjerski dla psów, ogólnie dla zwierząt, bo powiem wam, że z ludźmi to czasami jest ciężko. Bardzo często im się coś nie podoba, że na przykład grzywkę krzywo przycięłam, albo miałam przyciąć tylko końcówki, a ucięłam połowę włosów. No a wiecie, a zwierzęta nie będą miały z tym żadnego problemu, bo nie mają głosu. Zaczyna się robić już naprawdę bardzo gorąco. Nie będę podnosiła rąk lepiej do góry, bo mogłabym być tutaj pod pachami ostro spocona, więc może sprawdźmy, kto przejdzie do finału. Pierwsza uczestniczka, którą zobaczymy w finale, to Stella! Gratulacje! 70% głosów! To jest ogromna liczba! Aż się zapowietrzyłam z wrażenia! Druga siostra Selena, słuchajcie, minę ma bardzo niemrawą, jak usłyszała te wyniki. Jej mina jest coś mniej więcej taka.
Jak ona mogła wygrać?
La Chica Marika czy Minewra, obie panie mają naprawdę bardzo duże poparcie, ale jak głosy będą wyglądały w tej chwili, w tym momencie, w półfinale? Uwaga, uwaga! Wow, Minewra znowu po prostu rozgromiła przeciwniczkę. Czy ona ma szansę na finał? Dziewczyny, wielkie gratulacje! Jesteście w finale. Widzowie już zaczynają na was głosować, ale żeby mogli poznać was troszkę lepiej, to pokażecie swoje talenty.
Moim talentem oprócz jazdy na snowboardzie, na nartach, na łyżwach, na sankach, na wszystkim, co jeździ po śniegu i lodzie, jest znajomość sztuk walki.
Ha, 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 ha! Woohoo! A wiecie, po co się tego nauczyłam? Żeby móc wygrać zawsze z moją siostrą! Ha, ha, ha! Juhu! Wu, czu, czu! I kop, kopa, kopa, kopa!
Nie spodziewałam się, że dojdę tak daleko i prawdę mówiąc, nie mam jakoś zbytnio ciekawych talentów. Umiem tylko trząść tak fajnie włosami i jeszcze potrafię zrobić szpagat. Czy to wystarczy? Prawdę mówiąc, nie wiem, czy to wystarczy, ale jeżeli chcesz, to możemy na tym już zakończyć. Widzowie ocenią. Widzowie ocenią, czy im się to podobało, czy nie. Dzisiejsza zwyciężczyni będzie na pewno brała udział w kolejnej edycji, żeby oczywiście obronić swój tytuł Miss Widzów. W pierwszej edycji Barbie Top Model tytuł Miss Widzów otrzymuje Minewra! Gratulacje! Wielkie brawa dla Minewry za tą ciężką walkę, za tą ciężką przeprawę! Gratulacje jeszcze raz! O matko jedyna! O matko jedyna! Co się dzieje? Nie spodziewałam się tego. Dziękuję wszystkim. Dziękuję bardzo za wszystkie głosy i obiecuję, że wezmę udział w kolejnej edycji i obronię ten tytuł, obronię tytuł Miss Widzów! <laughs>